Kolejną potrawę zaczynamy od włączenia gazu. Ho, udało się. Jest to o tyle istotne, że ta potrawa jest naprawdę bardzo, bardzo szybka. To kolejny makaron w szerokim menu, które lubię robić wtedy, kiedy nie mam zbyt dużo czasu. Jedyny czas potrzebny nam, nieco dłuższy, to na upieczenie papryki, którą mam tutaj w piekarniku. Papryki czerwonej, obtoczonej tylko w niewielkiej ilości oliwy. No i wkładamy ją do piekarnika. Temperatura bardzo wysoka, 220 stopni. Pieczemy około 15-20 minut. Papryka jeszcze powinna być chrupiąca, ale bardzo łatwo wtedy zdjąć z niej skórkę. Za moment wam to pokażę. Natomiast teraz możemy już zacząć od gotowania makaronu. Makaronu farfalle, czyli kokardek, ale tak naprawdę możecie użyć każdego innego. Oczywiście we wrzącej i lekko osolonej wodzie. Wrzucamy tam makaron i gotujemy al dente około 3-4 minut. W tym samym czasie na drugiej patelni przygotuję coś, co będzie składnikiem potrawy, ale również będzie elementem dekoracyjnym. Cukinia. Umyta, powinna zostać pokrojona w cienkie plasterki i te plasterki będziemy później smażyć. Nie będę mieszał tej cukinii z sosem, bo chcę nią udekorować talerz, ale również sprawić, by całość była świeża i z dodatkiem warzyw. Plasterki o grubości 3 mm, mniej więcej, 2-3 mm. Na patelnię wylewam oliwę z oliwek i dosłownie zblanszuję w ciepłej oliwie. Zblanszuję, czyli delikatnie podgrzeję, tak żeby cukinia cały czas była chrupiąca. Dlatego też cienkie plastry, ale żeby nie ciemniała, żeby nabrała też delikatnego aromatu od oliwy i od czosnku. Pół ząbka kroję również w plastry i to wszystko teraz ląduje na patelni. Najpierw czosnek. Pamiętajcie, że nie może się zeszklić, oliwa nie może się palić, natomiast musi być jej stosunkowo dużo, żeby obtoczyć czy też zblanszować, poddusić w niej cukinię. Wkładamy cukinię. Doprawiamy niewielką ilością soli i pieprzu. Białego mielonego pieprzu. Dodam też tam dosłownie odrobinę ostrej papryczki. Chwilę to poddusimy. Natomiast na tej samej patelni za moment przygotuję sos. Dlatego też już teraz kroję cebulę w drobną kostkę.
Cukinia jest zblanszowana, a możemy to stwierdzić chociażby po tym, że zmieniła kolor. Została obtoczona dobrze w oliwie, ale również ta skórka, zobaczcie, zrobiła się jeszcze bardziej soczysta, jeszcze bardziej zielona. To efekt blanszowania. Teraz już nie smażymy jej dłużej, tylko przekładam ją na talerz. Staram się, żeby oliwa nie dostała się na talerz, samą cukinię. Na tej oliwie przygotuję sos. O właśnie. Ale absolutnie nie odsączamy tej cukinii. Chciałbym, żeby ona pachniała tą oliwą, dlatego też odkładam ją na chwilę na bok. Tutaj za moment przygotuję sos, więc układam już cebulę. Papryka. Uff. Nie przejmujcie się chwilowym dymieniem. Temperatura powinna być naprawdę wysoka, właśnie po to, żeby papryka, tak jak tutaj widać, zrobiła się chrupiąca. Ta skórka rzeczywiście bardzo łatwo odstaje, ale jest jeszcze jeden sposób na to, żeby jej pomóc. Albo plastikowa torebka i należy ją w tej torebce zamknąć, albo kawałek folii aluminiowej. Upieczoną, jeszcze gorącą paprykę zawijamy i pozwalamy się skórce ładnie uparować. Delikatniej i łatwiej będzie nam ją można później zdjąć. Cebula. Do cebuli dodamy jeden ząbek czosnku. Cebula już jest zeszklona, więc teraz czas przyszedł na pomidory. Pomidory pelati, które jednak przed wrzuceniem chciałbym drobniej pokroić, dlatego też te duże kawałki pomidorów przesiekam w drobną kostkę. Tak przygotowane pomidory dodajemy już do cebuli i czosnku. Teraz musimy to stosunkowo długo dusić. Chciałbym, żeby pomidory maksymalnie się zredukowały. Dopiero wtedy będziemy mogli dodać tutaj śmietankę, słodką śmietankę i to wszystko razem jeszcze chwilę podgotować, żeby sos nabrał kremowego koloru. Ale pomidory muszą stracić dużo ze swojej kwasowości, żeby śmietanka nam się nie zważyła. Makaron moim zdaniem już jest gotowy, ale pamiętamy o tym, że nie będziemy go przelewać zimną wodą, tylko raczej oliwą, żeby ładnie pachniał. Dlatego też już teraz przeleję go przez sito. Dodajemy do makaronu oliwę.
Makaron powoli i spokojnie będzie dochodził, będzie jeszcze się dogotowywał i czekał na sos. A sos powolutku również będziemy mogli wykańczać. Sos, który ja dzisiaj przygotuję, będzie z wędzonym łososiem. Łososia nie chcę zesmażać. Jeżeli chcielibyście jednak go troszeczkę przesmażyć, wtedy trzeba byłoby go zdeglasować białym, wytrawnym winem. To bardzo dobry dodatek. Dzisiaj zrobimy jednak bez alkoholu, delikatniej, subtelniej, wręcz poprawniej według niektórych. Słodka, 30% śmietanka, która sprawi, że sos będzie kremowy, złamany pomidorami, idealnie będzie się komponował z tłustym łososiem. Zobaczcie, z pomidorów powoli robi mi się koncentrat pomidorowy. One gęstnieją, odparowuje nadmiar wody. To dobrze, jeszcze chwila i będziemy mogli dodać śmietankę. Sprawdźmy paprykę. No, ciągle gorąca, ale jaka pomarszczona. Zupełnie straciła swój blask, natomiast zyskała naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o aromat. I to ten aromat właśnie potrzebny nam jest w sosie. Tego nie zastąpimy taką świeżą papryką pokrojoną w drobną kostkę i przesmażoną razem z warzywami. Ona by się rozpadła, skórka by od niej odchodziła. Dlatego też, jeżeli chcemy zrobić taki makaron, to idealnie jest upiec paprykę nieco wcześniej. Obieramy ją ze skórki. Przesmażone i dobrze odparowane pomidory teraz mogą przyjąć słodką śmietankę i to wszystko musimy razem zagotować. Jeszcze jedna śmietanka. Po dodaniu śmietanki sos musi się zagotować i możemy go od razu doprawiać. Doprawiamy jeszcze ostrą papryczką, tą samą, którą dodawaliśmy do cukinii. Kroję dosłownie odrobinę tej papryczki. Sos z łososia wędzonego jest dosyć ciężki i tłusty, dlatego też czym więcej ostrości, tym lepiej. Pokrojoną papryczkę dodaję do sosu. Dodaję tam również kapary i dlatego bardzo ważnym jest to, żeby nie doprawiać sosu zbyt wcześnie. Bardzo słone, wyjęte z zalewy i odcedzone kapary. Przygotuję sobie również paprykę, która znakomicie pachnie. Pokroję ją w kostkę, drobną kostkę. Zanim dodam paprykę do sosu, odłożę jej troszeczkę do dekoracji. Mniej więcej 2 łyżki. I tę paprykę, którą chcę użyć do dekoracji, muszę doprawić. Doprawiam więc oliwą i dodaję tam kilka gałązek posiekanego koperku.
To na pewno ożywi nam wygląd całego dania już po przygotowaniu i po wyłożeniu na talerz. Pozostałą część papryki przekładam do sosu. W momencie, kiedy sos się zagotuje i śmietana dobrze wymiesza z pomidorami, zobaczcie, to wszystko zaczyna gęstnieć. To już jest dużo gęstsze niż było na początku. Doprawię to tylko jeszcze odrobiną pieprzu i cały czas wzbraniam się od dodania soli. Przyszedł czas jednak na składnik główny sosu. To, czym ten sos ma pachnieć. Wędzony łosoś, który pokrojony w mniejsze kawałeczki i dodany do sosu dopiero teraz, będzie znakomicie pachniał, ale nie będzie się również zbyt długo gotował, przez co tracił swój znakomity aromat. Bardzo ważne jest to, żeby dodać go tuż przed dodaniem makaronu. Pokroję tego łososia w nieco drobniejsze kawałki. Jest on na tyle delikatny, że i tak będzie się rozpadał, ale chodzi o to, żeby jednak te kawałeczki były mniejsze. O właśnie. Chrupiąca, ale upieczona papryka. Lekko kwaskowe pomidory. Bardzo wyraźne kapary. Papryczka ostra też znakomicie tutaj daje sobie radę w tym towarzystwie. Ale myślę, że łosoś na pewno wszystkich pogodzi. Dodajemy już teraz wędzonego łososia. Pachnie naprawdę dobrze, ale dodam jeszcze jedno opakowanie. Zostawię sobie dwa ładne plastry do dekoracji, a pozostały jeden pokroję. Zostało mi kilka kaparów. Celowo wykładam je tutaj na deskę, nie chcę się ich pozbywać, bowiem one mi posłużą jako element dekoracyjny. Trzeba je tylko delikatnie otworzyć, bo tak wyglądają ładniej. Przynajmniej ładniej będą wyglądały na całej potrawie. Ciepły jeszcze makaron, przelany oliwą, przekładam do sosu, wszystko to mieszam i układamy na talerzu. Żadna włoska mamma nie powstydziłaby się tego widoku. Na sam koniec odrobina koloru i świeżości, czyli świeży koperek. Pokrojony już nieco grubiej. Teraz postaram się włożyć w to miejsce, które zrobiłem na talerzu, makaron. Kilka kaparów do dekoracji. Nie zapominamy o papryce w oliwie. No i teraz myślę, że te wszystkie elementy, które wyłożyliśmy wcześniej, znakomicie mogą ten talerz udekorować. Hyc. Oczywiście możecie dodać koperek wcześniej do sosu, ale chyba lepiej będzie wyglądał dodany teraz.
No i kawałek dosłownie pół plasterka wędzonego łososia. Tak naprawdę tylko po to, żeby zaznaczyć, czym ten sos pachnie, czym smakuje. Dlatego też kawałek łososia wędzonego zawijam w rulonik i układam na samej górze. Teraz już wiemy, że sos jest zrobiony z wędzonego łososia, że jest chrupiąca cukinia i że makaron też może wyglądać ładnie. Oto kolejna propozycja, mam nadzieję, na wasz niedzielny obiad.